Cześć, z tej strony REYS, a wy oglądacie kolejny odcinek Przygody z WOT. Dzisiaj zagramy <laughs> sobie A T dwa, jest to brytyjski tedek piątego tieru. I e, kiedy testowałem i grałem tedekiem Alecto, tutaj mamy <laughs> wręcz drugą stronę medalu. Tedek jest, e, A T dwa jest wolna, dobrze opancerzona, no działo ma takie samo, tylko z tym, że ja już tutaj trolika nie montowałem, jakoś e, nie mogłem się do niego przekonać, chociaż e, ściągnięcie ośmiu, ośmiu z rzędu, tak, jednym strzałem, to fajne uczucie. Jednakże nie montowałem tutaj trolika. Zobaczcie, pancerz kadłuba z przodu dwieście trzy milimetry, potęga jak na piąty tier. No ale coś, coś za coś, tak? Działo. Tutaj, zobaczcie, mamy modulik sobie taki. Charakterystyka tego działa tylko sto dziesięć penetracji i siedemdziesiąt pięć uszkodzeń. <laughs> Jest to szczyt moich marzeń. I zobaczycie, jak będę się męczył. To jest ten troll, który był na Alecto, ale go tutaj nie montowałem. Nie mam tutaj modułów, jeszcze za wcześnie myślę, tak myślę, że jeszcze za wcześnie troszeczkę na, na montaż tych, tych modułów, może od A T, A T osiem czy A T sześć, co tam dalej jest. Od szóstego tieru może zobaczę, zobaczymy, jak to jest. Ale wracając do tego pancerza, coś musi być zbalansowane, widzieliście, jakie jest działo yy, i prędkość maksymalna dwadzieścia kilometrów na godzinę. Często i gęsto jest tak, że bitwa już tak na dobrą sprawę jest rozstrzygnięta, a my dopiero dojeżdżamy na pole bitwy na, na gotowe i coś próbujemy, dlatego damage rzędu dwieście, trzysta, czterysta to naprawdę jest dobrze. W tym wypadku mamy dobre losowanie, bo jesteśmy na topce. Rzuciło nas na piąte tiery, ale jak nas <laughs> rzuci na y, siódemki, no to naprawdę y, no kiepsko, kiepsko. <laughs> Dobra, jedziemy. Mapa lotnisko, już kiedyś y, o niej tutaj opowiadałem. No tak, czy ja sobie powiększę minimapę? I tak, chyba będę tutaj sobie kampił przy bazie, bo nic innego tutaj nie widzę, żadnych tych możliwości, żeby gdzieś tam jechać. Chociaż jak na topce, no nie chcę tego robić, tak? Bo jestem niby top tankiem. No ale widzicie, no prędkość maksymalna dwadzieścia jest. Jechałem w jakiś tam stragan.
Dobra. Są jakieś krzaczki. Chwilę zobaczymy, rozeznamy się w sytuacji. Widzę obok mnie Valentine A T. Trzeci tier. Dobra. Pierwsze spoty już są. No tutaj nie spodziewam się, że ja trafię ten P Z jeden C. Pięknie się tam spawają. Dobra, T jeden Heavy wyjechał tutaj na górkę. Niestety widzieliście na początku, załoga nie jest tutaj wyszkolona za bardzo.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Nie mam żadnych perków.
Więcej! To musiało boleć.
No i nie wiem, czy mnie widzą, czy nie, ale paziuję tego T jeden Heavy.
Mój ci on.
Nice. Stracili już topkę. W tym momencie jeszcze S U osiemdziesiąt pięć został. Wjechał jak do siebie, myślał, że jest niepokonany. Na szczęście się pomylił. I widzicie już dwieście trzydzieści trzy damage'a. Dobra. Ja w tym momencie widzę, wszyscy postawili tu obronę. Gdzie ten cruiser był? Nie wiem gdzie. Niestety nie, nie zauważyłem na minimapie, gdzie ostatnio był cruiser. Czy jak mu tam. I nie wiem, gdzie jest ten S U osiemdziesiąt pięć. Aha, panowie już wbili sobie się prawą stroną. Niepotrzebnie wyjechałem, bo teraz ładnie bym miał ich na strzał. T osiemdziesiąt dwa też tutaj na dole jest. O, jeszcze cruiser zawitał do nas. Dobra, mamy go, skupiam działo. I już osiemdziesiąt pięć. O proszę, ładnie. pięć cztery. Mamy S U osiemdziesiąt pięć z tyłu. Widzicie, bardzo wolno się obracam. Dobra, jedziemy na niego, zobaczymy, czy coś, y, się uda nam tutaj mm, zdziałać, zda-, zdziałać, przepraszam, a przynajmniej obronić artylerię. No chodź, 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 tyłem jest tyłem, ale ja go nie widzę. Valentine A T troszkę szybszy ode mnie, zadaje już obrażenia pierwsze. Panowie się rzucili na niego, więc chyba ja tutaj słyszę jakąś kosiarę. Tak, leci tam kosiarka. No i tak, losy bardzo szybko się odwracają <laughs> tej bitwy. Już jest pięć siedem dla przeciwnika. No nie no, żebym ja musiał się na górkę wdrapywać, to nie. No ale chyba będę musiał, bo ten S U osiemdziesiąt pięć tutaj ładnie wymiata. Valentine A T.
Dobra, odwraca się chyba w moją stronę. Nie. Tak. Tutaj nie powinien mnie na hita pociągnąć, chyba że będzie miał jakieś wsparcie. Zjeżdża, nie zjeżdża. Dobra, ja spróbuję lekko tu skontować. On nie do mnie strzelał. Dobra, wdrapałem się na tą górkę, niech mu będzie. Dobra, muszę zjechać, bo widzę od tyłu mam ten.
W dziesiątkę.
Ja tu raczej mnie nie objedzie pod tą góreczką. Zrobiłem tak, że nie powinien mnie objechać.
Trafili nas w gąsienicę.
No i co? Dam radę, czy nie dam rady? Kurczę, <laughs> taka patowa sytuacja lekka. No, przebijają mnie. Źle się dzieje.
Trafienie krytyczne. Dostał.
Dobra, su wykończony.
Jednego mniej.
A, jeszcze od tyłu mam towarzystwo. Powoli się
Jest nasz.
kręcę. Tu nie powinien mnie przebić od przodu.
Jest nasz. Dorwaliśmy go.
M sto trzy Stuart. Teraz obracamy się na M sto trzy Stuarta. Hmm.
Podobało się? Mam więcej.
I co? Wyjeżdżamy na artylerię, czy nie wyjeżdżamy, żeby dostać piękny strzał? Zostało mi dwadzieścia pięć procent H P, sto dziesięć punktów życia. Ojejku, będzie ciężko, będzie ciężko. Wow, ar-, artyleria tutaj łupie. No i co, zostałem sam, widzicie? <laughs> Tak to jest, jak y, mamy wolny tedek i nie możemy wspomóc y, nikogo na pierwszej linii ognia. Zostajemy potem sami i próbujemy coś zrobić. No tak, Cruiser. Ja tu już chyba nie będę miał szans z nikim.
Pocisk zrykoszetował.
O, jeszcze rykoszet.
To musiał poczuć.
Niezły strzał!
Chyba już po mnie, on powinien...
To musiał poczuć!
Dobra, jeszcze jeden. Gdzie jest S U osiemdziesiąt pięć? Tu już raczej nie mam szans, niestety. Tak jest, jeszcze zadałem <laughs> ostatni damage. Nie miałem szans tutaj z S U osiemdziesiąt pięć. No, przebił mnie ja sto dziesięć H P. Tak, ale podsumowując czołg i, i, i bitwę, mm, nie było źle, no oni szybko stracili T jeden Heavy, to był ich błąd, ale tak, podsumowując czołg. Czołg jest dobrze opancerzony z przodu, jest niestety wolny, no i ta penetracja z tymi obrażeniami, jakby to było mm, większe, tak? Wie-, więcej penetra-, no, penetracji, tak? Obrażenia, no widzicie, dało radę zrobić nawet ponad tysiąc e, tych obrażeń. Jednakże to penetracja, kiedy nas rzuca na siódme tiery, to naprawdę, naprawdę dla takiego czołgisty, który nie wie gdzie strzelać, nie, nie znał ich sposób, będzie naprawdę, naprawdę trudno. Tutaj y, niestety <laughs> znowu bitwa przegrana, y, ale to nie ode mnie za-, zależy, sam meczu nie wygrasz. Ja wam mogę tylko powiedzieć jako wskazówkę, że zawsze, kiedy ktoś chce was odjechać, to róbcie tak jak ja, próbujcie podjechać do jakiejś przeszkody, do jakiejś górki, do jakiegoś domu, y, którego nie da się zniszczyć, wtedy on oczywiście was nie objedzie, a wy będziecie mogli go odepchnąć, tak jak ja to robiłem, jeśli macie y, cięższy czołg. No i to tyle, y, co chciałem wam pokazać. Zapraszam do kolejnych odcinków Przygody z W O T, zapraszam do subskrypcji i do komentowania. Cześć!